Jestem bardzo mile zaskoczony dzisiejszą, dzisiejszym spotkaniem, rozmowami, pracą w grupach, pracą nad tymi właśnie zagadnieniami, które nas bardzo ostatnio bolą, bo, bo rzeczywiście problemów w naszej branży, w sektorze owocowo-warzywnym jest bardzo dużo. Widzimy, jak te, te, te spotkania są potrzebne, nawet chociażby analizując sytuację związaną z powiedzmy obecnymi zapasami jabłek, których no, ciężko, ciężko nam się sprzedaje. I dzisiaj na spotkaniu była mowa bardzo dużo nawet na ten temat, że my nie mamy ciągle tej wiedzy, nie mamy ciągle informacji, które powinniśmy mieć, powinniśmy znać nasze zapasy, nasze zasoby, wiedzieć, jak na rynku obracać tym naszym towarem, który no, przez takie właśnie zaniedbania często jest zbyt tani. Sadownicy są niezadowoleni, że, że nie mogą sprzedać w godnych cenach. A wydaje mi się, że to rozwiązania na to leżą właśnie w tego typu spotkaniach. My powinniśmy więcej rozmawiać, więcej się spotykać, poznawać się nawzajem, mieć kontakty nie tylko powiedzmy związane z produkcją, ale również kontakty biznesowe, wiedzieć, jakie mamy zapasy, wiedzieć, gdzie można to sprzedać. Wydaje mi się, że otwarcie się sadowników właśnie w takich spotkaniach, takie otwarcie się szczere jest, jest niezwykle potrzebne dla, dla całej branży, dla funkcjonowania wszystkich jakby gatunków owoców i warzyw, no bo, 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 bo wszyscy mamy te problemy. Problemów, o jakich rozmawialiśmy dzisiaj, było, było kilka. Był, była sprawa między innymi kontaktów z nauką, wykorzystaniem nauki. Moim zdaniem tego ostatnio w ogóle nie ma. Nie, nie, nic, nic w tym temacie się nie dzieje, a w zasadzie nawet te kontakty stają się coraz, coraz gorsze. My jako producenci zdajemy sobie sprawę, że bez, bez tego, bez właśnie bez, bez nowej wiedzy, bez, bez, bez nauki, no będziemy się cofać, nie będziemy szli do przodu. Otworzyć się, znajdować sposoby jakiejś po prostu poprawy tej sytuacji, no a nie ciągłego narzekania, ciągłego biadolenia i, i, i szukania winnych wszędzie, tylko nie u siebie. Wydaje mi się, że czas najwyższy, żebyśmy zobaczyli, co my robimy, żebyśmy zaczęli patrzeć, co my możemy zrobić sami, w jaki sposób się skontaktować, w jaki sposób poznać ludzi, poznać firmy, żebyśmy mogli jakby zacząć od siebie, a nie szukać winowajców naszej sytuacji. Wydaje mi się, że to spotkanie dzisiaj mnie osobiście bardzo upewniło w tym, że właśnie ta otwartość jest potrzebna. Ubolewam, że tych spotkań w ostatnim czasie jest bardzo mało, bo z różnych przyczyn, ale, ale tych spotkań i tych spotkań nie ma. Coraz mniej się kontaktujemy, mało jest wyjazdów na targi, mało jest wyjazdów na konferencje. Z różnych przyczyn, tak jak mówię, za, za mało jest tych spotkań. Na takich spotkaniach jak dzisiejsze powinni być Szefowie organizacji powinni być szefowie związków, szefowie grup małych, większych, ale również stowarzyszeń, również różnych związków ogrodniczych, bo ci ludzie zostali wybrani po to, żeby reprezentować interesy właśnie wszystkich. Wiadomo, że na takie spotkanie nie przyjadą wszyscy zajmując się produkcją, ale przedstawiciele z każdej takiej organizacji być powinni bezwzględnie. To są rzeczy niezwykle ważne. Na takim właśnie forum powinni się oni wypowiadać, powinni przedstawiać swoje problemy, powinni wykazywać jakby takie większe troszkę zaangażowanie, bo nikt nam tej naszej branży nie uzdrowi. Nie ma żadnego ministra, nie ma żadnych władz, które, które mogą w jakimś jednym, jednym podpisem spowodować, że my sobie wszystko poprawimy. Czasu już nie ma. W tej chwili już musimy się wszyscy zabrać do jakiejś pracy związanej właśnie z planowaniem, z, z, ze, z, z konsolidacją naszej, naszej branży, z, od, z, z otwartymi spotkaniami. My, my musimy naprawdę już zacząć poważnie rozmawiać o problemach, z jakimi się spotkamy już nie w tym roku, tylko z jakimi się spotkamy w kilku najbliższych, a nawet kilkunastu latach. My nie możemy się ciągle poruszać po omacku w tej naszej branży sadowniczej, a tak to w tej chwili wygląda. My nie, pla-, nie, nie planujemy produkcji, nie wiemy dokładnie, ile mamy nasadzeń, jakie odmiany sadzić, czego nie sadzić. Dotyczy to wszystkich gatunków owocowych i warzyw. Oczywiście dzisiaj też przedstawiciele warzyw mówili o swoich problemach, o tym, jakie mają oni kłopoty. Wydaje mi się, że no czas najwyższy, żebyśmy to, te, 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 to forum jakby naprawdę powstało i żeby to forum było, było, było jakby taką naprawdę ważną reprezentacją całej branży owocowo-warzywnej.